Szczęść Boże! Dzisiaj w całym Kościele rozpoczynamy święte Triduum Paschalne. Święty Augustyn nazwał te dni Triduum Chrystusa umarłego, pogrzebanego i zmartwychwstałego. Wieczorna msza nazywana Wieczerzy Pańskiej jest pierwszym dniem Triduum i niejako należy już do Wielkiego Piątku, czyli dnia śmierci Jezusa. Wielka Sobota to drugi dzień Triduum, dzień ciszy, skupienia na pamiątkę spoczywania Jezusa w grobie. I wreszcie nadchodzi niedziela Wielkanocna, dzień zwycięstwa, zmartwychwstania Jezusa i zakończenie świętego Triduum Paschalnego. Dzisiejsze rozważanie nosi tytuł Msza Święta i woda. I nie mamy tutaj wcale na myśli wody sakramentu Chrztu Świętego. W Ewangelii dzisiejszego dnia, podczas mszy wieczerzy, usłyszymy o wodzie, którą Jezus obmył nogi apostołów podczas ostatniej wieczerzy. Gest obmywania nóg to gest uniżenia, który stosowali słudzy w czasach Jezusa. Msza święta i służba to dwa nierozerwalne określenia. Woda obmywania nóg niech nam przypomina, że kiedy przychodzę na mszę świętą, powinienem mieć w sobie pragnienie służby. Kiedy wychodzę po zakończeniu liturgii, msza święta jest owocna tylko wtedy, kiedy pragnę służyć braciom i siostrom.